Nie denerwuj mnie!
Co?
Zjedz cukierka.
Złaź, złaź, złaź ze mnie!
On kocha, on kocha, mnie kocha. Gdzie pójdę, on też pójdzie. On pójdzie, on pójdzie. Ocean nie powstrzyma go i góry choć wysokie są, musi pójść.
Bo nie wytrzymam zaraz! Coś zrobił z tą maszynką!
To jest amelion.
Co?
Amelinon.
Co to jest?
To jest, kurwa, to jest amelinowe. Amelion to jest. I to drogę
Ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomalujesz. To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amalinową, ameliną. To te ramki to pomalujesz.
No a tego chciałem pomalować i chuja. Musiałem ścierać farbę.
Nie pomalujesz.
Nie?
To jest amelinium.
Amelinium?
No, nie pomalujesz, farba nie przyjmie.
A ty ciągle, ciągle myjesz swoje.
Tylko moment, chwila, miliony monet.
Jem. Zupa.
Przygotowałam pyszną kolację. W ogóle to jest mój specjał. Jeż, mięsny jeż, który jest po prostu przesłodki.
Mięsny jeż to moje ulubione danie. Zawsze kiedy przyrządzamy go, śpiewamy: mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Tego jeża jedzono u nas w domu od pokoleń. Robiła go moja babcia, robiła go moja mama. Teraz robię go ja.
Coś ty tu naładowała.
Ciuchy i trochę batonu.
Zabierz jej, zabierz jej, zabierz jej z ręki nóż.
Ziemia niknie pod nogami.
Możesz Zatkać uszy. Nie będą ci teraz potrzebne. Nie oczekuję wiele, po prostu bądź. Nie musisz mieć nogi, po prostu bądź. Nie musisz mieć oka, po prostu bądź. Po prostu bądź przy mnie i trzym mnie za rękę. Albo za co tam chcesz.
Jak dziewczyna jest ładna i w ogóle atrakcyjna, to musi swoje atuty wykorzystywać.
Witamy w kuchni pełnej niespodzianek. Dzisiaj opowiemy o tym, jak zrobić
Burdel?
Bułeczki.
Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie.